Cześć wszystkim, z tej strony Boss. Zapraszam na kolejny odcinek serii The Surge, czyli takie futurystyczne Dark Soulsy. Gra nie jest prosta, cały czas, co każde rozpoczęcie gry pojawiają się ci sami przeciwnicy, których trzeba zabijać po kolei. Terminal łącznościowy. Zobaczmy, co mamy tutaj do wykonania. Tu jest ta typka tajemnicza, która nam pomaga w grze.
You're still here. I can't do any more for you right now. You need to get back into the factory.
Okej. Egzoszkielet uległ uszkodzeniu.
Are you receiving?
Okej, czy ja mogę się naprawić tutaj przy terminalu? Cały czas jeszcze w ogóle jestem na etapie
You're still here. I can't do any more for you right now.
zapoznawania się z mechaniką tej gry.
You need to get back into the factory.
Hmm.
The rig seems to work for me. Honestly, it's the least of my problems. I mean, I can walk. Huh. Never thought I'd be able to say that again.
Well, that's good to hear, but the power core is damaged. You'll have to find a new one to make your rig fully functional.
Okej, czyli szukać rdzenia muszę.
On my way.
Try to find a maglev station.
Poszukaj stacji kolei magnetycznej i uważaj na siebie.
And be careful.
Okej, czyli muszę poszukać tej stacji kolei magnetycznej. To na pewno nie jest tu. Tu stąd przyszliśmy.
Take care.
No, okej, trzymajmy się. Rozwalę sobie te drony, które tutaj latają. Dobra. Teraz trzeba się naprawić. Dobra, i teraz zabiję wszystkich tych po kolei. Mam nadzieję, że to dużo szybciej mi pójdzie niż ostatnio. Okej, wziąłbym sobie... No dobra, niech będzie głowa. O, fatality. Takiego jeszcze nie było. Dobra. Złom pozbierany. Co on tu ma nieosłonięte? Nogę ma nieosłoniętą. Właśnie to jest problematyczne, że wszyscy ci przeciwnicy za każdym razem się odradzają. Przy każdym rozpoczęciu gry na nowo.
To ma swoje plusy i minusy, ale plusy ma takie, że jestem w stanie rozwijać cały czas tą broń, umiejętność posługiwania się bronią jednoręczną, ale minusy ma takie właśnie, że rozgrywka jest dużo bardziej, jeżeli chodzi o długość, wydłużona i też o trudność. O, widzicie, wzrósł, wzrosła, wzrosła biegłość posługiwania się tą bronią do piątego. E, odcinaj części przeciwników. No dobra. Muszę iść. Chyba muszę pójść dalej. Dobra, udało się. Wykonałem ten cios taki przed nim. No i pięknie. Dobra, złomik, złomik. Dobra, tu jest tych dwóch. On jest cały uzbrojony, nie ma żadnych w sumie słabych punktów. No to lecimy w korpus. Dobra, tu we dwóch nie chciałbym zginąć. A wszystko wskazuje na to, że jest całkiem duże prawdopodobieństwo, że do-, dokonam tutaj, odniosę porażkę, nie dokonam porażki, tylko odniosę porażkę. Dobra, ryś, korpus. Mamy obudowę na korpus. Na pewno się przyda, na pewno ją wykorzystam, ale nie chciałbym robić tego w tym odcinku, ponieważ w tym odcinku chciałbym jednak ruszyć dalej. Ale mi kurde tutaj z Supermana wywalił. Gin padalcu. Nie, jak on śmiał coś takiego zrobić. Dobra, interakcja. Ja tu byłem już, także... Czy mnie tu nie było? Nowy implant, okej, całkiem spoko.
We've had issues with Robert Weave again, this time about the exoskeleton program.
Dobrze, posłuchajmy.
He's refused to have the implant surgery. And we've explained it's hardly invasive, even offered to double his bonus. But no, thinks management will use it to control the workforce. Yeah, he even brought up his union nonsense again. If he poisons the others, it could put us months behind schedule. <laughs> It's amazing. He doesn't see it as making his job easier. I recommend termination. Yeah, we've put up with too much of his trash talking.
A, czyli tu jest ten zwolniony pracownik, tak mi się wydaje. No nie wiem, czy to jest takie bezinwazyjny montaż tego, tego, tego egzoszkieletu. Zresztą sami widzieliście w pierwszym odcinku, jak to się odbywało. Ja nie wiem, czy to jest takie faktycznie bezbolesne i, i bezinwazyjne. Dobra, ten jest cały w sumie obudowany, czyli tutaj nie ma słabych punktów.
Tamten też. Kurde, całkiem mocni ci przeciwnicy już są na naszej drodze. Raz, dwa, trzy. Ciekawe, jak będzie dalej. O, widzę, że drugi już się mną zainteresował. Już we dwójkę lecą. No i okej, ten... O, dobra, ten miał odsłonięty korpus chyba. Tak jest, atakujemy korpus. To ma nieosłonięty. No i dobra, lecimy dalej. No, co my tu mamy? Trochę ciemno. Widzę, że już tutaj dwa le leż leżą. Jesteśmy w elektrowni, dobra. Co on ma? Korpus nieosłonięty. Dobra, to trzeba krótką, krótka piłka, zanim ten drugi się uaktywni. I znowu, kurde, z takiego Supermana mi wjechał. Okej, on ma ramię nieosłonięte, to trzeba będzie atakować ramię. Naciśnij R, aby włączyć i wyłączyć oświetlenie. Okej. Aby skorzystać z oświetlenia, załóż wyposażenie korpusu. A, dobra. Czyli ja nie jestem w stanie teraz e, korzystać z oświetlenia, ale zobaczmy. Akumulator podtrzymujący. Spowalnia utratę energii. O, całkiem by mi się przydało to w sumie. E, ogniwo wodorowe wkracza do akcji. Nowa zminiaturyzowana wersja cechuje się niedoścignionym bezpieczeństwem użytkowania i zminimalizowaną utratą pojemności. Spadek energii minus dwadzieścia pięć procent, spoko. Z kolei ten daje plus sześć do energii, ten przywraca zdrowie trzy na sekundę. Zdrowie plus sześć, no nie, dobra, to ten spadek energii minus dwadzieścia pięć procent.
Spoczko się wydaje. Z ekwipunku co ja mam? Schematy. Ryś korpus. To będę musiał zamontować, żeby... Ale nie chcę się cofać do, do tej stacji, bo będę musiał od nowa w sumie zabijać wszystkich, a też chciałbym tego uniknąć. O proszę, zobaczmy. Tutaj mamy i drona, i dwóch przeciwników, kurde. Czyli coraz trudniej. A, kurde, jeszcze dron tu przyleciał. On wystrzela taki impuls, który chyba pozbawia mnie energii, tak mi się coś kojarzy. Dobra, którego by teraz w pierwszej kolejności pokonać? Pięknie, korpusik mu odsłonięty, no to zajmę się tobą. Czy ktoś mnie wołał? Okej, ten ma prawe ramię do odsłonięcia, czyli słabe punkty w sumie spoczko. Krótka piłka. Tu w ogóle jest jakiś dym, na razie nie będę chciał tam się udawać. Zobaczmy. Kto wołał mnie, żeby go uwolnić? Jakiś robotnik. No jest tam, kto jest tam, kto? Oż ty w mordę, dobra. Ajajaj, dobra, nie trafiłem go. No i co z tego, że ty tam jesteś? Nie można otworzyć drzwi i poprosić o pomoc personel techniczny. No jestem, jestem, spokojnie. Dobra, tam jest jakiś, nie wiem, to jest jakiś boss, czy co? O, coś znalazłem. Dobra, wygląda jakoś tak złowrogo. No, ja myślałem, że jest jakiś bardziej wymagający. To chyba taki zwykły cieć był.
Dobra, tu nie ma nic. Tutaj coś widziałem, że było. Okej, coś ma, co masz od... Aj, kurde, dron. Drona nie widziałem. Dobra, szybko, szybko, bo zaraz zginę. Może gdybym miał oświetlenie, to jakoś by było łatwiej, no ale niestety nie chce mi się tego jeszcze raz przechodzić, to lecę tyle, ile mogę. Co my tu mamy? Nowe wiadomości.
We have come into possession of evidence that links Ed Nakana, employee number seven seven six nine one zero, to the homicides associated with the individual known as the Liberator. All indications point to the fact that he has deliberately tampered with his neural implant, including disabling its G P S function. Therefore, CreoNet cannot ascertain his whereabouts. While he's at large, he is a serious threat to staff and Creo's image if this were to get out. We need to take care of this, quickly and quietly.
Aha, szybko i po cichu. No dobra.
Clearance required.
Dla członków ochrony. Kurde, to ja nigdzie nie mam dostępu. Muszę lecieć dalej. Jakaś woda. Raczej wątpię, żebym do wody mógł wchodzić z egzoszkieletem. Dobra, tam jest jakiś następny delikwent, czy... Nie, chyba mogę wchodzić do wody. Na to by wychodziło.
I have to say I'm not comfortable with this. Not comfortable at all. We've had multiple accidents in this sector. We have to shut it down and take it to pieces bit by... Now, I know what you're gonna say, but we've been lucky. We've been able to sweep the previous incidents under the rug. We can't keep relying on luck. I know nobody cares about the grunts down here, but God knows they will care if the media gets hold of it, or worse, the Oversight Committee.
Dobra, i teraz gdzie warto by było iść? Tu w sumie wydaje się jakieś takie centrum dowodzenia. Oho, i widzę jakiegoś kozaka. Oż ty, kurde.
Ale szybki jakiś taki był. No, się przestraszyłem. Uzyskano implant, iniektor. Użyj tego implantu, żeby przekonwertować energię na zdrowie. Wstrzykiwane implanty można montować wyłącznie przy stanowiskach medycznych. Ok. Będzie przeciążenie do wykonania. Ok, mamy światło.
Power system activated. Sector initializing. Sector online. Attention, security lockdown in effect. Warning, security systems are now active. No connection to Creonet at this time.
Ok. O, a jak się tam dostać? Następny ten szybki jest tutaj. Dobra, lecimy na pałę. Nie ma czasu na namierzanie odsłoniętych części. Dobra. Jeszcze jeden. O, nowa broń. To sobie ją podniosę. Tu jeszcze jest coś ciekawego. Albo... A nie, dobra. Coś ciekawego. Dron. Dobra, weźmy to. Czy ja mógłbym udać się tam, gdzie było do zebrania to? Nie, tam nie wskoczę, ale... Ale musi tam być jakieś wejście. No dobra, chyba tędy tak jest, dobra. Niewielka sterta złomu i rzadkich materiałów. Dobra, jeszcze są tutaj schody na górę. Dobra, one nie prowadzą do niczego ciekawego. I teraz widzę, że tam są drzwi. Tu jest w ogóle jakaś mapa. Organizer to być może nie. Zepsute części. Ulepszenia złomu użyj, aby otrzymać dziewięćset jednostek złomu. No całkiem sporo tego w sumie mam.
Okej, ja mogę korp... A nie, to pewnie będzie tylko przy stanowisku medycznym, także nie ma co liczyć. Dobra, trzeba zerknąć. Nie ma tu nikogo. Wygląda jak jakaś arena walki z bossem. Tu jeszcze coś było do góry. No dobra, skoro gra mnie kieruje do góry, no to idźmy do góry. Okej, znowu główna linia montażowa, ale teraz jestem już od góry. Tej głównej linii. To mnie chyba jeszcze nie było. O kurde, jaki wielki. Jak on mnie tutaj trafił. Tak tu chodzić, bo nie wiadomo, na jakiego kozaka się teraz trafi. Okej, zastrzyk witalności jeden. Na pewno się przyda w sumie. Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że jestem blisko stacji medycznej. Aha, czyli zrobiłem koło, dobra.
Hello.
No siema, siema. Zobaczmy na stanowisku medycznym. Hmm. Mogę sobie wszczepić implant nowy. Wraca zdrowie, przywrócono zdrowie dziesięć procent. Zużycie energii dwadzieścia procent, przywrócono zdrowie. Dobra, to raczej nie. Energia plus sześć. Ok, implanty. Jeszcze tutaj mogę sobie jakieś włożyć. Przywrócono zdrowie dziewięćdziesiąt. Wstrzykiwany, przywrócono zdrowie. Przywraca zdrowie podczas wyprowadzania ciosów wykańcza-, wykańczających dziesięć procent. Zwiększa maksymalny poziom zdrowia, skaluje się z mocą rdzenia.
No w sumie mam dwa takie. Wstrzykiwany implant, który regeneruje zdrowie. Dobra, to to bym sobie wziął. Tu są jeszcze współczynniki. Widzę sto szesnaście, wytrzymałość, energia pięćdziesiąt cztery, obrona trzydzieści siedem, obrażenia czterdzieści sześć, impet wysokie. Mm, egzoszkielet, to jeszcze nie, moc rdzenia. Dobra, coraz więcej złomu potrzebuję na awans. Ale chciałbym też skorzystać właśnie z tej stacji montażowej, bo tu są nowe, mm, nowe możliwości. To mógłbym zrobić w sumie. Ok, jest skonstruowany. Czy mogę coś ulepszyć? Kurde, ile do ulepszenia potrzeba złomu. To mógłbym ulepszyć. Co mi daje ulepszenie? Stabilność plus cztery obrażenia w pancerzu. Dobra, a ta broń? Za mało złomu do ulepszenia. Szybkość ataku plus trzy procent. <clears throat> O, to jest moja broń, tak? Wymowny tłok. Skalowanie biegłości bardzo niskie, pozyskiwanie energii plus czterdzieści, szybkość ataku średnia, średnia. Pewno by mi zwiększyło obrażenia do dwudziestu siedmiu. No w sumie korzystam z tego, no to... No dobra, a czy założył od razu mi ten? Nie założył. Dobra, jest korpus. Uzbrojenie. Szybkość ataku średnia, średnia to ma niska. Szybkość ataku, ale impet wysoki. Pozyskiwanie energii plus pięćdziesiąt pięć to ma zdecydowanie. Aha, obrażenia ma też mniejsze, dobra. Czyli to jest na razie naj-, najlepsze to, co mogę mieć. No okej. Dobra, myślę, że to było na tyle w tym odcinku. Kolejny będę ruszał dalej tutaj na przeszukiwanie tego obszaru. Mam nadzieję, że ruszę coś dalej. A na ten moment dziękuję Wam za uwagę. No i widzimy się jutro. Na razie. Cześć.